Cholera jasna, zaraz mnie z tej plaży zmiecie! Co za wicher! To ma być Polska? Przecież to gorzej niż huragany w Kalifornii! Jak ja mam tu ten koc rozłożyć? Przecież tu się nie ma gdzie opalać! Aż myśli własnych nie słyszę, tak świszczy w uszach. Ludzie z plaży pouciekali, nikogo tu nie ma. Długo tu nie wytrzymam. Co za ekstremalne zjawiska pogodowe. Ach, zaraz sobie fajnie popły... O kuźwa! Nie no ludzie, przecież tu się nie da wejść. Nawet małego palca nie da się zamoczyć. Co za lodowata woda! Panie! O, zaraz tutaj sobie strzelę jakiś magnes. Babci coś trzeba kupić. Na pewno nie będą drogie. Mam akurat drobniaki, to wydam na ten magnes. Dzień dobry, poproszę ten magnes. trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ile? Za taki magnes? Boże, więcej ich matka nie miała? No gdzie to tak? O tej godzinie już tyle ludzi? Gdzie by się tu umościć? No nie ma miejsca! Sobie parawany rozłożyli, namioty poustawiali. No ludzie no, kto to widział? A, w końcu cisza i spokój. Co to za bezguście totalne? Kto to puszcza? Cholera jasna. O Boże, jak mi się chce siku. Trzeba było nie łoić tyle browarów przed wejściem na plażę. Gdzie by się tu załatwić? Oczywiście to i tojów nie ma. Wszędzie ludzie. Boże, zaraz nie wytrzymam. No dobra, muszę uciec się do ostateczności. Nie chciałem tego robić. Tak bardzo nie chciałem tego robić. Uff, od razu lepiej. Ale mam teraz wyrzuty sumienia. Ja nie chciałem tego robić. Jak pięknie na tej plaży. Jeszcze tak ładnie pachnie. Co mogłoby pójść nie tak? Jaki piękny, czysty piasek. A co to do cholery jest? O matko przenajświętsza! Czy ktoś tutaj uprawiał miłość? O fuj! Tylko nie to! Serio, czy ludzie nie mogą po sobie sprzątać? Mam traumę. Już nigdy więcej nie przyjdę na plażę. Co tu tak wali? Ktoś tu ewidentnie coś jara. Serio, ludzie nie mogą odejść sobie kawałek, żeby pobuszyć? O fu! <coughs> Zaraz się uduszę. No co za debil, no! Żeby jakimś toksycznym dymem dmuchać w człowieka. No nie, no jeszcze zacznę palić przez tego człowieka. Fu! Mm, ale daje. Tyle czekałam, żeby w końcu pokąpać się w polskim morzu. Nawet woda o dziwo taka ciepła. Oż cholera, ktoś tu zgubił stanik. Współczuję tej osobie. O nie, to mój stanik! O Boże, o Boże, co ja teraz zrobię? Wszyscy się patrzą. Niech mi ktoś pomoże. Jak ja mam to teraz zawiązać? Nie!
A, mewy, to za piękne, majestatyczne i dostojne ptaki. Chciałbym być mewą. Mewy są takie wspaniałe. Czym byłoby morze bez mew? Czym byłaby plaża bez mew? Co, co, co jest grane? Co to jest? Czy to gówno mewy? Nasrała na mnie mewa. Co za durne, pierdolone, jebane ptactwo! Oby to wyginęło! Ziomale, czy wy to widzicie? Pół miliona subów. Jak to się stało w ogóle? Dziękuję każdemu z osobna, kto wraca do moich treści, kto jest ze mną, kto tworzy społeczność ziomali. I właśnie z tej okazji mam dla was przygotowane mega grube rzeczy, ale to się dowiecie wkrótce, dlatego stay tuned.